Myślę, że to trzeba szybko zareagować i jeszcze szybciej wrzucić.
Budynek należący do Jose Kolekcjonera spłonął w dziwnych okolicznościach.
Oho.
Wardęga zapowiada zgłoszenie kanału Fame M M A do YouTube'a, a polski minister spraw zagranicznych kłóci się z Elonem
Zielone maskę, Ukraina. Weź, kurwa, zbanować powinien tego Sikorskiego maski i elo.
Muskiem na X-ie. I to nie wszystko, o czym dzisiaj porozmawiamy, bo jak zwykle dzieje się bardzo dużo, ale nic się drogi widzu nie martwię, nazywam się Tomasz Andrzej i będę twoim przewodnikiem. Wojtek. Turyści mogli je przekroczyć jedynie opuszczając Koreę Północną.
O, to chciałem.
Wojtek miał okazję odwiedzić ten kraj, znajdując się w sześcioosobowej grupie wycieczkowej i co ciekawe, nawet pakowanie się na taki wyjazd było obarczone ograniczeniami dotyczącymi sprzętu, a uczestnicy musieli wylogować się ze swoich profili w mediach społecznościowych.
No. Nieprawda. Dobra, tutaj farmazony. Tu farmazony. Okej. Eee, to jest farmazon, z tego względu, że polecono im. Widzisz, ty Gerwazy nawet słuchać nie potrafisz, a może nie oglądałeś. Polecono im, żeby się wylogować, ponieważ powiedziano im, że będą im przeglądać ich komórki, ich sprzęty i będą wchodzić na ich socjale. Więc lepiej się wylogować, żeby na przykład ktoś nie wysłał jakiegoś zabawnego mema z liderem czy czegośkolwiek w tym stylu. Tak, tak to było. I oj Wojtek uznał, że lepiej w ogóle się wyloguje. Nie ściemniaj.
Każdy ze swoich sprzętów elektronicznych zrobiłem zdjęcie i wysłałem do firmy, która organizuje tą wycieczkę.
No.
Czy to mogę, czy tamto mogę.
No, żeby wiedzieć, jakie można, jakie nie.
No i generalnie wiele rzeczy nie mogłem.
Ponadto podczas wyprawy towarzyszyła im osoba stale nagrywająca wszystko, co robią. Podobnie zresztą miało być ze strażnikami, którzy przyglądali się ich poczynaniom przez cały czas. Wycieczka miała miejsce w północno-wschodniej części kraju, a hotel i restauracja, w których mieli okazję przebywać, były opuszczone i przygotowane
No, generalnie to było wszystko zrobione tak, żeby to było... Tak naprawdę oni nie byli w Korei. Na moje oni nie byli faktycznie w Korei, tylko byli na wydzielonym terenie pod influencerów, żeby ładnie Koreę pokazać.
specjalnie dla nich, co oczywiście
Co ciekawe, najpierw mówi, najpierw Oj Wojtek mówi, że nie wolno mówić Korea Północna, bo ponieważ to jest jedyna Korea, jaka możliwa, więc można mówić tylko Korea albo coś tam dźing cią cią i tak dalej.
wywołało ogromne emocje.
Wyglądał jak
Patrz, chłop postawił telefon, czy też kamerkę, wszedł,
drogi, ekskluzywny hotel wybudowany w latach dziewięćdziesiątych. Ale po w tej przestrzeni
wrócił, wrócił, wziął kamerkę, wszedł jeszcze raz, postawił kamerkę w środku, wyszedł i wszedł ponownie. <laughs> I wziął kamerkę.
słychać było jedynie biesiadną muzykę dochodzącą z sali bankietowej.
Stresować się mieli również przewodnicy za każdym razem, gdy nagrywano coś spoza tego, co zostało dla nich przygotowane
O, na przykład tutaj mówi, że nie można, to musi być w pełnym kadrze, nie wolno ucięte, a po chwili, prze, a po chwili kamerkę bierze inaczej, tak że można powiedzieć, że są kadry jak jest ucięte.
podczas tej jakże oskryptowanej wycieczki po kraju, w którym panuje najprawdopodobniej najtwardsza dyktatura na świecie. Mocnym momentem w filmie jest też fragment z koreańskich szkół. Mogliśmy tam zobaczyć chociażby napis na tablicy "Jesteśmy szczęśliwi" z dodanym w nawiasie roleplay.
Roleplay.
Wszystko podczas wycieczki wydawało się sztuczne. Uczniowie w większości mówili, jak to w przyszłości chcieliby dołączyć do armii.
Dobra, wszyscy gadali tak, jak chcieli gadać, ale my, my nie o tym.
Think in this world. Jest to obrazek smutny i przerażający.
Nie no, jeb świat w ogóle, nie, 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 nie wiem, jestem zmieszany tym wszystkim, jestem zmieszany. Nie widziałem tej sytuacji. Ta wiadomość i kartka to mroczna historia.
Pod koniec wyjazdu Wojtek otwarcie mówi, że wiele rzeczy, które widział, były ewidentnie ustawione, był mocno zmieszany i dodatkowo podkreślił, że straszono go, że jeżeli powie za dużo, to już więcej do Korei nie przyjedzie.
Jeszcze całego nie skończyliśmy.
Też jestem
Nie straszono, Jezus Maria. Straszyć to można, że na przykład mogą mu krzywdę zrobić. Tak się można straszyć. Straszenie. No, wiesz, powiesz coś za dużo, to już więcej nie przyjedziesz. To nie jest straszenie do jasnej anielki, tylko informowanie, że jak powie coś, co im się nie spodoba, no to już nie będzie miał wstępu do kraju i tyle. <laughs>
straszony, że jak powiem za dużo, to że już tu więcej nie przyjadę.
I'm very careful about what I say in the media because Obviously I want to keep going back.
Samo wideo jest przepotężne i gorąco zapraszam do obejrzenia go. Miło patrzy się na to, jak polscy twórcy realizują tak intensywne i wartościowe produkcje, które są co tym bardziej
Intensywne, wartościowe produkcje. Po prostu pojechał z kamerką, nagrał.
warte jest docenienia z narażeniem swojego zdrowia i życia. Bo nie wiem, czy kojarzycie sytuację studenta z U S A, Otto Warmbiera, który to w dwa tysiące szesnastym roku poleciał do Korei Północnej na wycieczkę.
Tak, no on, ten, wiecie, wiecie czemu on tu wspomina o tym?
I za to, że pozwolił sobie zdjąć plakat ze ściany, został skazany na piętnaście lat ciężkich robót, których nie przeżył.
Bo i Wojtek o tym wspomniał.
Po siedemnastu miesiącach Koreańczycy odesłali go do U S A w stanie śpiączki, a facet kilka dni później zmarł. Zresztą to jeden z wielu przypadków łamania praw człowieka w Korei Północnej, tym bardziej ogromny szacunek dla Wojtka, że taki materiał zrealizował i nie dziwi, że również wielu komentujących jest tego samego zdania. Chapeau bas. A jakby Wojtek potem wypuścił jeszcze jakiś merch, to pewnie ci go z shopu da. Ważne jest to, że youtuberzy wypuszczają merch. No i różne zaczęły latać po internecie, no i sporo osób zaczęło się zastanawiać, czy gościa nie po, że chce dziesięć koła P L N-ów za zwykłe okulary przeciwsłoneczne. Jak się jednak okazało, taka cena ma swoje uzasadnienie, bowiem okazuje się, że te okulary to prawdopodobnie ostatnia sztuka produktu w magazynie, która w przypadku sprzedaży będzie dostarczona do potencjalnego kupca przez samego youtubera. Być może jeśli mieszkasz w wieżowcu na dziesiątym piętrze, to któregoś dnia B N T zapuka w twoje okno i tamtędy dostarczy ci okulary, no bo myślę, że za taką cenę to co najmniej w ten sposób powinno wyglądać. No a same okulary oczywiście wcześniej były zamieszczone na sklepie w sporo niższej cenie, natomiast tego typu decyzja związana z ostatnią sztuką to w sumie fajny trik marketingowy i szczerze myślę, że jest spora szansa, że jakiś influencer sobie te oksy zakupi, żeby z B N T nagrać fajnego crossa.
What? Nie ma opcji.
Może na przykład by się wspiął do Wojtka Goli na złotą czterdzieści cztery.
Bez sensu.
No i dzięki temu wreszcie poznalibyśmy prawdę, jak wysoko na tej złotej czterdzieści cztery mieszka Wojtek Gola, no bo niektórzy się śmieją, że na tych niższych piętrach, co może znaczyć, że jest bardzo biedną osobą mimo wszystko.
Cie.
Ale ja nie wiem, nie oskarżam Wojtka, nie podpuszczam, tak sobie tylko wysoki
Biedną osobą mimo wszystko. Jezus Maria, ale to wyobraźcie sobie, jak musisz mieć szklane ego, żeby całą swoją wartość mm, determinować poprzez na którym piętrze mieszkasz w jakimś budynku. Bo obchodzi cię, gdzie będziesz... Po... No, chore. Trzeba mieć niezwykłe, niezwykle potężne kompleksy. Rozumiesz, żeby, żeby cię interesowało, co robią inni, czym jeżdżą inni, gdzie mieszkają, jak wysoko. No, idiotyczne. Idiotyczne. No Wojtek Gola do, do najmo-, najmądrzejszych, że tak powiem, no nie należy, no.
sądzie zażartowałem. Natomiast okazało
Naj, najbardziej bystrych.
się, że Elon Musk nie żartował, wchodząc w ostrą wymianę zdań z Radkiem Sikorskim, czyli polskim ministrem obrony narodowej.
Ten powinien siedzieć w więzieniu.
Takiej wymiany zdań w przestrzeni publicznej chyba nikt się nie spodziewał.
Zdrajca.
A wszystko to zaczęło się od wpisu Elona Muska,
Very... Czekaj, czekaj, co tam? Challenge into one of uh, one-on-one physical combat over Ukraine, and my Starlink system is the backbone of the army. <coughs> Entire front line would collapse if I turn it off. No to wyłącz. No to wyłącz.
który stwierdził, że gdyby nie jego Starlinki dostarczane przez firmę SpaceX, to Ukraina nie byłaby w stanie toczyć walki z Rosją. No i na tego tweeta zareagował nasz
Że słucham, kto płaci? Ty szumowino zdrajco, ty! Z moich pieniędzy? Starlink dla Ukrów jest opłacany przez polskie zdigitalizowane ministerstwo. Ty szumowino! pięćdziesiąt milionów dolarów rocznie z naszych podatków.
Minister również swoim tweetem. To swoją drogą jest zabawne, że politycy i biznesmeni dzisiaj toczą debaty i konflikty przez portale internetowe. No ale w każdym razie Sikorski to napisał, że te Starlinki to są opłacane przez polskie Ministerstwo Cyfryzacji i całkowity koszt oscyluje w granicach pięćdziesięciu milionów dolarów rocznie. No i zwrócił uwagę, że Musk nieładnie się zachowuje i to, co robi, to taka forma grożenia ofierze agresji. Informując, że jeżeli SpaceX okaże się niewiarygodnym dostawcą, to będzie
Ofierze agresji, weź. Ja bym chciał tylko przypomnieć. Ja wam może puszczę kilka słów o naszym kochanym Zełenskim. Albo po prostu powiem, mam tu nagranie takie, opowiem. Generalnie jest to koleś, który był od zawsze atencyjny. Był w programie coś w stylu jak Ameryka ma talent, czy, po, czy Polska ma talent. Mam talent program, tylko dla komików. Był komikiem, tańczył też na scenie w musicalach półnagi. Ok? I dla żartu, na, nawet był show, żeby, że, gdzie był prezydentem. I dla beki po prostu wybrano go na prezydenta. A on zawsze chciał być gdzieś tam w jakichś elitach. A obecnie jest dyktatorem. Jest prezydentem bez wyborów. I nie powinien być prezydentem w pierwszej kolejności. On flirtuje z W W trzy. On jest problemem.
trzeba poszukać alternatywy. No wpis mega mocny. I został do teraz wyświetlony kilkanaście milionów razy. A Musk oczywiście nie pozostawił tej odpowiedzi bez echa i skontrował to, informując, że Polska to finansuje Starlinki tylko w ułamku kwoty, a Sikorski jest małym człowiekiem. Jakby tego było mało, to do całej tej kłótni włączył się Marco Rubio, sekretarz stanu U S A, i zaczął pisać, że Sikorski to w ogóle zmyśla oraz nikt nie groził odcięciem Ukrainy od Starlinka. Tę narrację potem jeszcze bardziej zaczął podbijać Elon, deklarując, że Starlinka na Ukrainie nie wyłączy i że nigdy nie groził jego odcięciem, bo używanie tego typu argumentu nie byłoby ok jako karta przetargowa.
Powinien.
Sekretarz stanu U S A potem pisał jeszcze dalej, że Ukraina
Powinien, jeśli, znaczy powinien, jeśli nie, jeśli nie dostaje pieniędzy za to, prawda? No bo to biznesmen.
bez Starlinka przegrałaby wojnę, a Rosjanie byliby teraz na granicy z Polską.
No on tak, on tak po prostu napisał, że gdyby nie to, no to by...
No jest to całkiem gruby rozpierdol jak na jeden tweet polskiego ministra. Z jednej strony ludzie podkreślają, że ej, w sumie dzięki tej interakcji to dostaliśmy publiczną deklarację, że Elon Musk nie odetnie Ukrainy od Starlinka, co w sumie jest całkiem
Nie, że publiczna deklaracja, że nie odetnie, z tym, że szczerze, jeśli ja mam biznes, wyobraź sobie, że ja mam ten Starlink, ktoś mi płaci, okej, masz dostęp, nie płacisz? Nie ma dostępu. I tyle. Nie płacą mi? Nie ma dostępu. <laughs> Rozumiesz? Hmm.
ważne, ale też niektóre osoby krytykują polskiego ministra, że niepotrzebnie wywołuje takie emocje na arenie międzynarodowej. Politycy oczywiście kłócą się o tą całą sprawę i próbują przeforsować do opinii publicznej swoją narrację, ale to, co dla mnie jest najbardziej fascynujące w tym, co się dzieje, to spostrzeżenie odnośnie tego, w jakich czasach żyjemy, że coraz większy wpływ na decyzje podejmowane na arenie międzynarodowej, od których tak naprawdę w przypadku wojny na Ukrainie zależy, no na przykład, czy będą dalej ginąć ludzie, czy nie będą, albo jak wielu ich zginie i jaki sprzęt będą mieć do dyspozycji, zaczyna coraz mocniej wynikać z czegoś teoretycznie tak błahego jak post na portalu społecznościowym.
Ta, to X decyduje.
Kilka odcinków temu rozmawialiśmy sobie o kryptowalucie wprowadzonej przez Donalda Trumpa, gdzie facet też jednym tweetem wygenerował wartość rynkową na poziomie kilku miliardów dolarów.
Ta. Teraz jest po dziesięć. Po dziesięć.
O tak. I jest to na pewno ciekawe zjawisko, jak bardzo zwiększyła się waga mediów społecznościowych i ich wpływ na ogromne procesy międzynarodowe. Kierunek jest ciekawy, choć nieco przerażający, biorąc pod uwagę, że władzę nad głównymi platformami sprawuje tak naprawdę kilka firm, które mogą dość precyzyjnie zarządzać algorytmami w zakresie tego, jakie treści nam się wyświetlają. I chociażby ostatnie ruchy Elona Muska, który zdaje się coraz mocniej badać grunt w kontekście tego, jak duże możliwości wpływania na światową politykę daje mu jego platforma X, i wszystko wskazuje na to, że o wiele większe niż mogłoby się wydawać jeszcze parę miesięcy temu.
No.
Jeszcze parę miesięcy temu stał też nienaruszony skup złomu należący do Jose Kolekcjonera. Tam też kiedyś miało zresztą znajdować się jego słynne Muzeum Figur Stalowych, ale okazuje się, że to już nieaktualne, bowiem
A czy przypadkiem ktoś mu nie polecał, żeby spalić?
okazało się, że w budynku należącym do byłego wspólnika
Weź mi powiedz, jakim cudem złom się spalił?
Buddy z niedzieli dziewiątego marca na poniedziałek dziesiątego marca o drugiej w nocy wybuchł pożar, w wyniku którego spłonęła spora część budynku.
Metal się spalił.
Na miejscu dosyć sprawnie swoje działania zaczęła prowadzić straż pożarna oraz policja, a w związku z pożarem nie było osób poszkodowanych. Natomiast możemy zadać sobie pytanie, skąd pożar skupu złomu o drugiej w nocy?
Myślałem, że na niebiesko się pali.
Czy był to przypadek, czy celowe podpalenie? Biorąc pod uwagę napiętą sytuację w prokuraturze, zarzuty kierowane w stronę niektórych osób, a także napiętą sytuację prawną oraz
Celowe. Celowe. Celowe sugerowa-, gdzie jest sugestia, że przypadek. Oj, spięcie było, zwarcie, ojej. Dobra, dobra. E, pa, przy, pa, przypominam sobie, jak to Budda rzekomo kolekcjonerowi doradzał, żeby spalił całą fabrykę, ale to chyba tam chodziło o ciuchy jakieś.
osobową między Jose Kolekcjonerem a Buddą. Cały temat jest oczywiście wodą na młyn dla tworzenia różnych teorii odnośnie tego, komu i czemu ten pożar miał służyć. Pozwoliłem sobie Mariusza Olejnika zapytać o tę sprawę, a ten odpowiedział dość lakonicznie. Zapytany bowiem, czy to prawda, powiedział, że tak, ale to grubszy temat i da znać. Tak zakładam z szyku zdania, że chodziło o grubszy temat i słownik poprawił na głupszy. Chyba że naprawdę chodziło o głupszy, bo może palił wtedy papierosa przy swoim skupie złomu i spadła mu zapałka. No nie wiem. I dlatego temat jest głupszy dla niego. No ale zakładam, że nie. I że prawdopodobnie niezależnie od tego, jaka jest prawda stojąca za tym pożarem, no to jest mu to bardzo na rękę, żeby tworzyć narrację na temat byłego wspólnika, który podpalił jego biura celem zniszczenia jakiejś ważnej dokumentacji. I oczywiście komentujący podzielili się tutaj na dwa obozy. Jedni mówią, że no to Budda zaczął ostrą, nieczystą grę, widać, że mu się nomen omen pali pod dupą, no i w ten sposób utrudnia byłemu
Hmm. Nie, nie sądzę. Znaczy nie, ja nie mam bladego pojęcia, co tam doszło, kto, komu, nawet mnie to nie obchodzi, szczerze mówiąc, więc
wspólnikowi prowadzenie różnych działań, bądź próbuje go zastraszyć.
nie, nie, nie mam zdania dlatego, wyrąbany mam w to dlatego.
Inni z kolei Budda, jak słyszycie, i napisze jakieś więcej tego typu żenujących sucharów, to sobie zasubskrybujcie kanał.
W czterech literach to mam.
A jak subskrybujecie kanał Fame, to na pewno widzieliście, że w ostatnią niedzielę, pomimo ostatniego zatrzymania włodarzy, odbyła się pierwsza konferencja Gali Fame dwadzieścia pięć, która to promowała zbliżającą się galę w Częstochowie. No i podczas programu wydarzyło się tyle niestandardowych i dziwnych rzeczy, że warto o tym porozmawiać. Bowiem podczas panelu, na którym zasiedli Denis Załęcki wraz ze swoją dziewczyną oraz Filip Bątkowski ze swoją kochanką.
Ze swoją dziewczyną, ty. <laughs> Kur...
Panelu, na którym zasiedli
trzysta cztery jedna, ty. Co ją inżynier nasz polski okładał po tyłku.
Denis Załęcki wraz ze swoją dziewczyną oraz Filip Bątkowski ze swoją kochanką rozpętała się
Z dziewczyną. Dwie trzysta cztery. Ale to jest najlepsze, jeśli trzysta cztery będzie wypominać trzysta cztery, że jest trzysta cztery, to jest w ogóle kosmos, nie?
zażarta dyskusja wymieszana z przerzucaniem się inwektywami oraz wyzwiskami i w trakcie tego wesołego przedstawienia pan Załęcki postanowił pokazać screen na telefonie, gdzie jakaś kobieta prezentuje swoje miejsca intymne z dołączonym ogórkiem.
A tam zoom jeszcze dali.
No i to zdjęcie niezbyt apetyczne do oglądania miało przedstawiać Magdę Loskot. Choć oczywiście nie zostało udowodnione, że to rzeczywiście ona. Natomiast operator kamery Fame M M A na widok kobiecych narządów rozrodczych na ekranie telefonu Denisa stwierdził, że to świetny pomysł, żeby przyzoomować na nie kamerę, a realizator stwierdził, że jeszcze lepszym pomysłem będzie przełączyć widok na tę kamerę, żeby na pewno wszyscy widzowie na YouTubie w transmisji dostępnej bez ograniczeń wiekowych mogli przyjrzeć się temu dziełu w pewnej krasie.
Zoom.
No i chyba za chwilę reżyserka zorientowała się, co się odbyło i transmisja została przerwana, cytuję, ze względu na problemy techniczne.
Przepraszamy za te problemy techniczne z, z tym połączeniem.
Turski, miej honor, to nie są problemy techniczne.
A zapis zawierający feralny fragment szybciutko zniknął z kanału Federacji.
No, to nie problemy techniczne.
No i tu robi się ciekawie, bo o ile transmisja Fame miała oznaczenie szesnaście plus, to w ustawieniach na samej platformie nie można ustawić takiej opcji, albo film jest dostępny dla wszystkich, łącznie z dziećmi, albo dla osób powyżej osiemnastego roku życia.
No. No nie?
W związku z tym można zakładać, że pomimo takiego oznaczenia,
Pokazali cipę. Poniżej osiemnastu lat. Powinni mieć problemy z tego tytułu według mnie. Prawne.
no to sporo dzieciaków taką transmisję oglądało. Na żywo osób było ponad sto tysięcy, a ta sytuacja oczywiście okazała
Wątpię, że aż tyle. Boty pewnie były.
się wodą na młyn dla Sylwestra Wardęgi, który to zasugerował, że może warto byłoby ten temat podrzucić do YouTube'a.
Bo to jednak sto tysięcy osób oglądało, nie? Też u mnie czterdzieści tysięcy, no to właśnie YouTube musi reagować na takie rzeczy, uważam, nie? Trzeba porozmawiać, się odezwać do pani Gosi i tak dalej, bo to chyba tak nie może wyglądać, nie?
Nie tylko, ja bym po, do Ministerstwa Cyfryzacji to gdzieś zgłosić, że treści osiemnaście plus ewidentne, nieoznaczone osiemnaście plus, dostępne dla dzieci w każdym wieku.
Oni muszą pilnować jakoś nad zawodnikami, żeby zawodnicy nie przynosili materiałów
Gdzie no w telewizji są pewne ograniczenia o, o odpowiedniej godzinie i tak dalej.
pornograficznych na konferencje i ich nie
Bo to było zdecydowanie osiemnaście plus.
pokazywali, nawet jeżeli tam jest coś zakryte.
Ciężko się dziwić podejściu Sylwka, który wykorzystuje każdą sposobność do strzelania w federację, no biorąc pod uwagę, że są w intensywnym konflikcie prawnym, tak to nazwijmy. No i rzeczywiście pomimo skasowania V O D, Fame może mieć za tę sytuację spore problemy, bo jak czytamy w wytycznych YouTube'a, treści dla dorosłych, które mają na celu wywołanie pobudzenia seksualnego, są niedozwolone w YouTube i publikowanie pornografii może skutkować usunięciem treści lub zamknięciem kanału.
Powinni mieć.
I jako przykład podane jest między innymi to: treści przedstawiające zachowania i czynności seksualne oraz akcesoria erotyczne w celu wzbudzenia satysfakcji seksualnej. Czyli wypisz, wymaluj to, co zostało pokazane podczas live'a na konferencji Fame.
No.
Oczywiście platformy takie jak YouTube bardzo patrzą na reakcje twórców, więc o ile Druid mógłby liczyć na jakieś konsekwencje dla federacji, o tyle reakcja Fame'u w postaci przerwania transmisji, skasowania tego zapisu mogą zasugerować platformie, że bardzo się przejęli tym, co się wydarzyło, no i na pewno zadbają, żeby więcej coś takiego nie miało miejsca. Tak zwany protokół
I'm sorry, Twitch administration.
Dobra, dobra.
Sylwestra na live to oczywiście nie zrażało i
I'm sorry, Twitch Administration. Jezus Maria.
zapowiedział, że chyba będzie musiał
Twitch Administration. Jakie to jest żałosne.
porozmawiać z panią Gosią, jak rozumiem z YouTube'a, no o tej sprawie, co może wskazywać, że ma chęć mocniej zainterweniować.
Twitch Administration.
I nawet jeżeli YouTube nie usunie kanału Fame M M A, no bo raczej chyba możemy się tego domyślać,
Strajka powinien dostać. Community Guideline Strike powinien dostać. Ostrzeżenie.
że nie powinno się to wydarzyć, to istnieje szansa, że dostaną tak zwanego strajka na kanał, a to może na przykład spowodować brak możliwości prowadzenia transmisji live przez pewien okres, co biorąc
Nie! Nie, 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 nie. Mm-mm. Nie dostaną, nie dostaną na żaden okres. Um, ogólnie pierwsze, masz tak, trzy ostrzeżenia, masz Warna najpierw. Czyli masz Warna i, znaczy Warna, mm, jakby to powiedzieć, Zanim masz te trzy strajki, masz takie ostrzeżenie, że tylko ci zdejmują, ale, ale żadnych konsekwencji nie ma. I, te, i tam się od tego możesz odwołać, wypełnić ankietę ich, gdzie wy, musisz wy, poprawne odpowiedzi wybrać i wtedy jeśli jeszcze, jeśli w przeciągu trzydziestu dni nie, nie, nie zrobisz tego samego, <clears throat> że nie dostaniesz takiego samego strajka, <clears throat> to ci to znika. Natomiast są jeszcze strajki, Community Guideline strajki, gdzie zdejmują ci film i pierwszy strajk na tydzień masz blokadę na streamy. Jak drugi strajk dostaniesz, zanim ten pierwszy zejdzie, masz dwa tygodnie blokady na streamy. Więc nie wiem, co ty Gerwazy za głupoty teraz opowiadasz.
pod uwagę, że trwa czas promocji najświeższej gali, może być dla federacji bardzo problematyczne. Później na konferencji doszło jeszcze do sporej awantury z udziałem Labrygi, Szachty oraz Natana i Ciosa, co finalnie spowodowało, że jeden z zawodników użył gazu pieprzowego i cała konferencja w ogóle została przerwana, bo rozpylona substancja uniemożliwiała bezproblemowe kontynuowanie programu. No i tutaj teoretycznie YouTube też ma swoje restrykcje, jak czytamy w wytycznych.
<laughs>
YouTube nie zezwala na treści zachęcające do niebezpiecznych lub nielegalnych działań, które mogą spowodować poważne obrażenia fizyczne lub śmierć. Tylko tutaj platforma chyba też nieszczególnie mocno trzyma się swojej polityki, no bo dymy, wjazdy z buta, rozwalanie Kasjuszowi głowy mikrofonem czy inne dziwne sprawy działy się już wielokrotnie, a YouTube póki co na tego typu sytuacje raczej nie reagował.
No. No. To jest niedorzeczne to.
Zapisu konferencji na kanale Fejmu w ogóle nie jesteśmy w stanie zobaczyć, zamiast tego został dodany dwudziestominutowy zlepek najciekawszych momentów, co zostało średnio przyjęte, jak widzimy po ocenach, bowiem trzy czwarte to tak zwane łapki w dół, a najbardziej wylajkowane komentarze nie są szczególnie przychylne.
Chore.
Anulujmy tę konferencję. Dziwnie się patrzy, jak Fame upada. Szkoda to w ogóle komentować, puknijcie się w głowę. No i sporo osób jest też rozżalonych, że nie da się obejrzeć całej konferencji, bo zniknęła. Pomimo zaangażowania Sylwestra nie spodziewałbym się większych ruchów ze strony YouTube'a. Permanentne bany na tej platformie dotychczas otrzymali Nitro, Rafonix, Daniel Magical oraz Góral. Także ta lista nie jest szczególnie długa. Natomiast kto wie, czy na pewnym etapie platforma nie stwierdzi, że dobrze będzie wizerunkowo pozbyć się freak fightów ze swojej przestrzeni. Szczególnie, że od dłuższego czasu słyszy się również o działaniach rządowych w temacie uregulowania bądź zakazania freak fightów u nas w kraju. Bardzo świeży artykuł
Je, są jeszcze różne kanały, o których on nie wspomniał. Ja nie będę też wspom- nie, nie będę za bardzo też może wspominać. Um, ale takie, które pierwsze mi się przypomina, jak, jak tak, o których ewentualnie mogę wspomnieć, to w Realu T V, jakoś tak? <clears throat>
w tym temacie pojawił się wczoraj, dziesiątego marca na portalu W P, napisał go Łukasz Kutera. No i jak się z niego dowiadujemy, w sprawę bardzo mocno zaangażowali się Rzeczniczka Praw Dziecka, a także Rzecznik Praw Obywatelskich. I prace nad regulacjami uderzającymi we freak fightami, wedle informacji, które czytamy w artykule, mają być obecnie na etapie intensywnych konsultacji. Rzeczniczka Praw Dziecka w taki sposób pisze o freak fightach. Uważam, że te pojedynki, niekiedy brutalne, nie mające nic wspólnego ze sportem, zawierające element promowania bezzasadnej przemocy fizycznej i poniżania zawodników, nie powinny być dostępne dla osób małoletnich. A w tym samym czasie Rzecznik Praw Obywatelskich Marcin Wiącek proponuje Ministerstwu Sprawiedliwości zmianę w przepisach tak, aby świadome prezentowanie treści przemocowych dzieciom i nawoływanie do przestępstwa dla osiągnięcia korzyści majątkowej było karalne.
Farmazoństwo.
Co z tego wyniknie, to też zobaczymy, bo o tych ruchach rządowych słyszymy od jakiegoś czasu. Był nawet taki moment, kiedy politycy masowo wypowiadali się na temat tych freak fightów i że trzeba tego zakazać, uregulować, chronić dzieci, ale od tych wypowiedzi minęło wiele
Chronić dzieci. Które dzieci? Które dzieci? Te, które są usuwane, abortowane, czy te, które nawet nie są w planach urodzenia? Te, które się nie rodzą? Czy te, które prawie się nie rodzą i się nie rodzą? Bo, bo, no bo które, o których dzieciach mówimy? <laughs> Kurde.
miesięcy i póki co, jeżeli chodzi o jakieś mocniejsze działania, jest bardzo cicho. Czy to jednak cisza przed burzą? To się jeszcze okaże. A jak coś się w tej sprawie zmieni, to ja was oczywiście
Kurde, komedia.